Witam w Sword Art Online, grze, która stała się symbolem wirtualnej rzeczywistości oraz technologicznych marzeń, ale zarazem i przestrzeń, która przekształciła się w pułapkę dla tysięcy graczy. Wyobraźcie sobie świat, w którym logowanie się do gry wirtualnej rzeczywistości nie jest już tylko rozrywką, ale walką o przetrwanie. Oto historia Kirito, głównego bohatera, który wziął na siebie ciężar wyzwolenia graczy uwięzionych w śmiertelnie niebezpiecznej grze. Dzisiaj opowiem wam o szczególnym momencie w tej opowieści, które miało miejsce siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie czternastej pięćdziesiąt pięć. To szczególna data dla fanów tej serii oraz dla mnie samego, ponieważ w fabule tego anime właśnie tego dnia i o tej godzinie miała miejsce kulminacja pierwszego sezonu serii, kiedy Kirito kończy grę, z której nikt nie miał wydostać się żywy, pokonując ostatniego bossa i uwalniając graczy z wirtualnej pułapki. Serdecznie was zapraszam w podróż do przeszłości i razem ze mną dajcie się ponieść nostalgii, bo naprawdę warto. Zachęcam tylko jeszcze do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Czas jednak na fabularne podstawy. Akihiko Kayaba, czyli twórca Sword Art Online, postawił graczom nie lada wyzwanie. Musieli ukończyć sto pięter Aincrad, potężnej wieży w wirtualnym świecie, aby odzyskać wolność. Jednak cena za porażkę była ogromna. Każdy, kto zginie w grze, umrze także w rzeczywistości. Uwięzieni gracze musieli więc walczyć z potworami, bossami oraz własnymi słabościami, a jednocześnie odnaleźć w sobie nadzieję i siłę na przetrwanie. Przenieśmy się jednak do wydarzeń, które rozegrały się w krytycznym momencie na siedemdziesiątym piątym piętrze Aincrad. Po wielu miesiącach ciężkiej walki, sojuszów i rozpaczy, gracze zdają sobie sprawę, że ich los może się rozstrzygnąć w nadchodzącej bitwie. Kirito, który niejednokrotnie był świadkiem śmierci bliskich i przyjaciół, zdaje sobie sprawę, że odpowiedzialność za ocalenie wszystkich spoczywa teraz na jego rękach. Nasz bohater odkrywa, że wspomniany wcześniej administrator gry i jej twórca Akihiko Kayaba podszywa się pod postać lidera gildii Rycerzy Krwi Heathcliffa. To ujawnienie ma miejsce na wspomnianym siedemdziesiątym piątym piętrze Aincrad, kiedy po serii dramatycznych wydarzeń Kirito i jego przyjaciele stają naprzeciw ostatecznego wyzwania. Heathcliff, będący prawdziwym mastermindem odpowiedzialnym za uwięzienie tysięcy graczy, wyjawia swoją tożsamość i rzuca Kirito wyzwanie, które decyduje o ich losach. Mimo początkowej przewagi Heathcliffa, Kirito walczy ze wszystkich sił, napędzony nie tylko chęcią przetrwania, ale także ochrony ukochanej Asuny oraz wszystkich graczy, których życie jest zagrożone. W trakcie starcia Asuna niespodziewanie rzuca się, aby ochronić Kirito, mimo że wcześniej miała być niezdolna do walki, co przynosi niezwykle emocjonalny zwrot. Możecie mi wierzyć lub nie, ale w tym momencie jak oglądałem to pierwszy raz, ale zresztą i w następnych razach, po prostu pękłem. Ciężko, naprawdę ciężko było oglądać to anime bez uronienia chociażby łzy, także... Kirito zresztą w tym momencie również pękł. I wykraczając poza granice kodu gry, zdobywa nadludzką siłę, co pozwala mu odwrócić wynik walki i pokonać Heathcliffa. Po zwycięstwie Aincrad zaczyna się rozpadać.
A gra zostaje zakończona. Przed powrotem do rzeczywistości Kirito i Asuna również mają swój pełen słodyczy moment, wyrażając ogromną miłość do siebie i jednocześnie wdzięczność za tyle pięknych chwil, które przeszli w Aincrad. Mimo że ich losy wydają się przesądzone, Akihiko Kayaba pojawia się po raz ostatni, aby podziwiać Kirito za jego odwagę i siłę. Jest to chwila pełna refleksji i uznania dla tego, co oznacza życie i wolność. Kirito ostatecznie budzi się w prawdziwym świecie, powracając do rzeczywistości po ponad dwóch latach spędzonych w cyfrowym więzieniu, a jego pierwszy instynkt to odnalezienie Asuny w rzeczywistości. Moment ten kończy rozdział pełen bólu, determinacji i miłości, który na zawsze zmienia życie głównego bohatera oraz wszystkich ocalałych graczy Sword Art Online. Wraz z zakończeniem S A O zostają uwolnieni. Świat Aincrad, który przez tyle miesięcy był areną ich zmagań, rozpada się, a gracze powracają do rzeczywistości. Uczucie ulgi i radości jest jednocześnie przesiąknięte głębokim smutkiem, ponieważ wielu towarzyszy już nie wróci. Zakończenie Sword Art Online siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie czternastej pięćdziesiąt pięć było momentem, który na zawsze zapisze się w historii świata wirtualnej rzeczywistości, ale także w sercach fanów serii. Moi kochani, moim zdaniem to nie tylko zakończenie gry, ale także symbol odwagi, poświęcenia, nadziei, które Kirito wniósł do życia swoich przyjaciół i tych, którzy mu zaufali. Oznacza również, że właśnie zrównaliśmy się z tą datą, a teraz chciałbym zaprezentować wam specjalną grafikę, którą Sword Art Online przygotowało z okazji tego wydarzenia. Widzimy na niej Kirito i Asunę, pełnych szczęścia i dalszej nadziei na godne życie. Wiecie co? Generalnie to uważam, że historia Kirito jest przypomnieniem, że nawet w najtrudniejszych chwilach człowiek jest w stanie odnaleźć siłę, aby walczyć dalej, dla siebie, dla innych. Przepraszam za takie odpływanie troszeczkę w inną rzeczywistość i obieranie to w tak ładne słowa, ale pomimo powszechnego hejtu ja dalej trwam przy swoim. Ja zawsze uważałem, że ze wszelkiego rodzaju dzieł należy wyciągnąć coś dla siebie. W tym przypadku ostateczne zwycięstwo Kirito to dowód, że nawet w wirtualnym świecie wartości takie jak przyjaźń i poświęcenie mają prawdziwe znaczenie. Osobiście nostalgia uderzyła we mnie ze zdwojoną mocą. Jak sobie tak pomyślę, to jest mi dojmująco przykro, bo zdaję sobie sprawę, jak ten czas szybko zleciał. Wierzcie mi lub nie, ale dużo bym dał, aby wszystko zapomnieć i przeżyć to jeszcze raz. W każdym razie gratulacje, Kirito. Teraz czas ogarnąć nowe wyzwania, które przed tobą stoją. Bracie, w tym momencie to ty jednak poleć uratować swoją miłość. A ja przede wszystkim dziękuję wam za uwagę i zapraszam do refleksji nad tym, co moglibyśmy zrobić, gdybyśmy znaleźli się w podobnej sytuacji. A może już teraz powinniśmy zadawać sobie pytania o odpowiedzialność i konsekwencje naszych technologicznych marzeń? To już jednak materiał na kolejną opowieść. Jeszcze raz głęboko zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Zapraszam was również do dyskusji w komentarzach, w której również i ja się poudzielam. Po tym materiale powspominajcie momenty, w których pierwszy raz obejrzeliście Sword Art Online.